Bardzo lubię książki Erica Carle'a i polecam je wszystkim opiekunom małych dzieci. Dziś zajrzymy do książki pod tytułem Pajączek, a potem pokażę, jak zrobić z dzieciakami pajączka z kasztanów, bo kasztanów mamy tej jesieni dostatek. Kartonówka starannie wydana przez Tatarak, w której poznajemy pajączka niestrudzenie tkającego swoją misterną sieć. Wiele zwierząt zaczepia go i zaprasza do wspólnej zabawy, ale pracowity pająk nie przerywa ani na moment i kończy swoją pracę. Pajęczyna to prawdziwe arcydzieło, a na kartach książki jest ona lekko wypukła, więc zachęca do przesuwania po niej palcem. Do zrobienia pajączków będą potrzebne kasztany, takie włochate, kolorowe druciki, no i jeszcze śrubokręt, którego oczywiście dzieciom nie damy do ręki, plastelina i małe koraliki. Przygotowujemy dzieciakom kasztany z wywierconymi otworami i tutaj tych otworków powinno być tyle, ile odnóży pająka, czyli 8, więc duże kasztany będą lepsze, ewentualnie może po prostu być mniej nóżek. No i tak przygotowane kasztany oraz pocięte druciki na długość tak mniej więcej małego palca dajemy dzieciakom. To będą pajęcze nóżki. Dla każdego kasztan z dziurkami i pajęcze nóżki.
No bo masz za mało siły. Popatrz!
Miki, chodź, mama ci pomoże. Przynieś to. Chodź, mama ci pomoże.
Ania, jeszcze jednej nogi brakuje.
No, daj, mama ci pomoże.
Może być biała, może być jakaś inna, tylko nie za duża.
Udało się?
Nie.
Pomóc ci troszkę?
Naklejamy kulkę z plasteliny. O, proszę, kulka.
Wszystkie trochę naklejam, ale jeden mi się nie uda.
O, tutaj będzie.
No nie szkodzi, ja ci pomogę troszkę.
Nie da się.
O.
Proszę.
No i teraz trzeba do tej kulki
Troszkę się udało się.
Przewracam.
Czy nóżki jak się robi?
przylepiać robisz żółtą, to ci dam kawałek.
No, zaraz nakleimy oczki, tak?
Gdzie są?
Patrz, tu są oczki.
Oczko naklejasz mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo.
Mówię tą dziewczynkę też znam, no.
O, mają dużo oczek pająki. Widzisz?
Pająk. Pająk.
Pajo.
O, nogi nie wypadają?
Mój trochę się trochę jedne.